Czujesz się źle? To bardzo dobrze. I <laughs> tutaj nie chodzi o taką pozytywną, toksyczną pozytywność, chociaż tak brzmi, ale chodzi o to, co się dzieje w ciele, kiedy się rozwijamy, kiedy uwalniamy swoje traumy. Co się dzieje w ciele, kiedy jesteś pomiędzy tą jedną wersją ciebie, a drugą, tą przyszłą. Dla naszego ciała ta zmiana to jest zagrożenie. Nawet jeśli dla naszego umysłu jest to awans i nawet jeśli to życie ma być lepsze, to dla ciała jest to zagrożenie, bo ono tego nie zna. A ludzie zazwyczaj chcą ulgi. Chcą ulgi szybkiej, natychmiastowej, a chcą zrobić proces hipnozy albo jakikolwiek inny i poczuć się lepiej. Ale kiedy ty przez lata byłaś w napięciu i twoje ciało działało głównie w trybie sympatycznym, czyli w trybie przetrwania, chociaż brzmi sympatycznie, to nie jest sympatyczne, czyli w mobilizacji, czyli w kontroli, czyli w działaniu, no to kiedy ty zaczynasz działać inaczej, kiedy zaczynasz puszczać, to twoje ciało, twój układ nerwowy przełącza się w tryb parasympatyczny. Co to oznacza? Że przełącza się w czucie. A to czucie boli. Przełącza się w regenerację, ale tam otwierają się różne rzeczy, które przez długi czas były zamrożone. I to jest właśnie taki haczyk, dlatego że przejście pomiędzy tymi trybami, ono nie zawsze jest przyjemne. Ciało może wtedy się robić cięższe, może się robić senne, może być rozluźnione aż do apatii, także patrzysz po prostu w sufit, nie masz ochoty na nic. Albo wypuścić emocje, które wcześniej właśnie były zamrożone, a to jest bolesne. I bardzo ważne jest to, żeby wiedzieć, że to nie jest regres, tylko to jest zmiana stanu układu nerwowego. I często jest tak, że myślimy sobie, kurde, no coś poszło nie tak. Ja po tej hipnozie czy po tym jakiejś sesji nie czuję się lepiej, czuję się gorzej. I największym błędem, co można zrobić, to nie pozwolić sobie na byciu w tym uczuciu, bo wtedy się cofamy. I płaczemy, i czujemy się źle, i myślimy, że coś idzie nie tak, a idzie dokładnie tak, jak powinno. Bo to, co się dzieje naprawdę, to jest to, że kiedy ciało puszcza stare napięcie, to nie wskakujesz od razu w nową wersję siebie. Najpierw jest ta przestrzeń pomiędzy, ta pustka, która jest przestrzenią. Ta stara tożsamość się już rozluźniła, a nowa się jeszcze nie zakorzeniła. I to jest takie miejsce, które jest pomiędzy, które nie jest w ogóle ekscytujące. Ono jest puste. My nie umiemy być w pustce. My chcemy natychmiastowej nagrody, natychmiastowej zmiany, natychmiastowej ulgi.
I dlaczego tak naprawdę czujesz się gorzej? Bo kiedy przez lata byłaś w napięciu, byłaś w działaniu i twoje ciało było w tym trybie przetrwania, to kiedy zaczyna się regulować, to twój układ nerwowy przechodzi w ten tryb czucia i nagle wracają bóle, wraca ból brzucha, ciężar w klatce, emocje bez konkretnej historii. I to nie zawsze jest nowa trauma, tylko często to są stare rzeczy, które wreszcie mają warunki, żeby się pokazać. I to, czego tak naprawdę nikt nie mówi, to uwalnianie z ciała to nie są fajerwerki, to jest integracja. A integracja, ona bardzo często wygląda jak nic mi się nie chce, jestem zmęczona, nie wiem, kim jestem, nie mam tej starej motywacji, wszystko jest jakieś ciche, inne, puste, bo adrenalina tej starej tożsamości, ona już nie pompuje, więc nie ma tej dopaminy. I my bardzo często interpretujemy to jako regres. I kiedy to napięcie spada i poziom adrenaliny się obniża, to my to mylimy ten brak adrenaliny z brakiem sensu. I co jest jeszcze takie bardzo, bardzo ważne, problem jest w tym, że my myślimy, że celem pracy z traumą jest ulga, a celem jest pojemność. Bo ulga to jest tylko chwilowe uczucie, a pojemność to jest zdolność wytrzymywania czucia bez ucieczki. Między tą jedną tożsamością a drugą nie ma konfetti. Jest cisza. I bardzo często po prostu chwilowo czujesz się gorzej. I to jest normalne. Więc jeśli jesteś po jakiejś bardzo głębokiej rozmowie, albo sesji, albo decyzji i czujesz właśnie senność, czujesz pustkę, czujesz dezorientację, czujesz takie emocje bez powodu wracające, to nie znaczy, że coś zepsułaś. To może znaczyć, że twoje ciało przestało się bronić. A to jest ogromnie dużo. Więc jeśli czujesz się źle, to może właśnie dlatego, że coś się kończy. I nie każda ciemność to jest cofanie się. Czasem to jest moment, w którym stare napięcie nie ma już paliwa. I zanim pojawi się ta nowa tożsamość, jest po prostu przestrzeń. A przestrzeń bywa cicha i bywa niewygodna. Ale to wcale nie znaczy, że ona jest zła, bo nie zawsze chodzi o to, żeby poczuć ulgę. Czasem chodzi o to, żeby wytrzymać moment pomiędzy. Więc jeśli czujesz się gorzej po tym, jak coś puściłaś, To jest bardzo dobrze. To nie jest źle. <laughs> To może znaczyć, że Twój układ nerwowy uczy się nowego zakresu.
Więc daj sobie czułość, daj sobie ciepło, daj sobie pozwolenie na to, że możesz też czuć się gorzej i pamiętaj o tym, że to nie jest regres.